Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego kropka net. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. W tym odcinku zajmiemy się kolejną zasadą z zestawu SOLID. Tym razem na literkę L. Jest to trzecia zasada. Ona się nazywa Liskov Substitution Principle. Zasada podstawiania Liskov. Liskov to jest nazwisko programistki Barbary Liskov, która zaproponowała na wykładzie o abstrakcji właśnie taką zasadę. Ona po prostu opowiadała o dobrych praktykach, kiedy tworzymy klasy pochodne, dziedziczymy z jakichś klas. I właśnie ta zasada, ona o tym mówi. I tutaj taki, taka uwaga. Ja dużo czytałem na temat y, tych SOLID, zasad SOLID i zauważyłem, że na wielu stronach internetowych te zasady są albo kompletnie nierozumiane, albo częściowo rozumiane. Czasami na dwóch różnych stronach przykłady, które pokazują, obrazują, jak, jak należy pisać, jak nie należy, są ze sobą sprzeczne. W ogóle w przeciwny sposób pokazują to samo, mylą te, te terminy. Także troszeczkę sobie poszukałem, obejrzałem wykład pani Liskov, bo jest w internecie dostępny. Jak ktoś jest zainteresowany, może sobie pooglądać, jak pani Barbara Liskov opowiada właśnie, jak należy te klasy dziedziczyć. Jest to chyba najbardziej słabo zrozumiana zasada SOLID, ponieważ o ile inne zasady są prawie zawsze są bardzo dobrze opisane w internecie i prawidłowo, o tyle ta zasada, jak się jej szuka w Google, to po prostu bardzo często jest nieprawidłowo zdefiniowana. Albo nie w pełny sposób, albo mija się z prawdą, <laughs> albo widać, że ktoś po prostu jej nie rozumie i pisze tylko ogólną definicję tej zasady. Bo ogólna zasada jest taka, że jeśli dziedziczymy, może przejdźmy jakby do konkretu, pani Barbara Liskov zaproponowała takie coś, że jeśli mamy jakąś klasę i ona spełnia jakieś warunki, to jeśli wydziedziczymy z niej klasę, to ona też powinna spełniać te same warunki, czyli jeśli mamy jakiś obiekt i mamy obiekt pochodny, to on w zasadzie powinien zachowywać się dokładnie tak samo jak ten obiekt, z którego dziedziczy, czyli jak włożymy go w, jaką, w jakieś mechanizmy, do którego został stworzony, to powinien on, on działać w tamtych mechanizmach. No i to znowu, co to znaczy, że on powinien działać, a kiedy nie będzie działał? No to może na takim przykładzie, że jeśli mamy klasę abstrakcyjną, która ma jakieś dwie albo trzy metody, to po pierwsze musimy te metody tak zaimplementować w naszej klasie, żeby one robiły to, co robiły w tej klasie, z której dziedziczymy, czyli na przykład jeśli mamy klasę samochód i wydziedziczymy z nią, z niej klasę na przykład samochód elektryczny, no to chodzi mniej więcej o to, że naciśnięcie pedału hamulca, czyli na przykład metoda brake, czyli hamuj, nie może sprawiać, że samochód zacznie jechać szybciej.
Albo naciśnięcie accelerate, czyli pedału gazu, musi powodować, że samochód przyspiesza, a nie zwalnia. Czyli chodzi o to, że ta pierwotna koncepcja danej klasy, ona powinna zostać zachowana. Jeśli my tworzymy swoją wersję właśnie takiej klasy, no to musimy jakby rozumieć, że accelerate przyspiesza, brake zwalnia i nie powinniśmy zrobić, że robi to odwrotnie. Ponieważ ta metoda Liskov da się ją częściowo jakby wymusić na użytkowniku, ale nie do końca, bo chodzi o to, że pew-, pewne z tych zasad, one po prostu jakby wymagają, żeby samochód był samochodem, czyli na przykład samochód elektryczny nadal jest samochodem. Jeśli skręcamy w prawo, to ma pojechać w prawo, jeśli skręcamy w lewo, ma pojechać w lewo, jeśli przyspieszamy, ma przyspieszyć, jeśli hamujemy, ma zahamować. I nieważne, że nasz, nasz samochód elektryczny robi to trochę w inny sposób, bo na przykład podczas hamowania odzyskuje, odzyskuje energię. Albo nie zużywa paliwa, tylko zużywa, zużywa baterię, ale chodzi o to, że generalnie te, te właśnie elementy powinny, które są wymagane w takiej, w takiej klasie, no one powinny być po prostu, one powinny działać zgodnie z intencją jakby twórcy tej klasy pierwotnej, tej superclass. Ok, no to może zróbmy sobie taki przykład, bo to chyba będzie najlepiej widać na takim jakimś przykładzie. Zróbmy sobie tu folder w naszym Liskov. Mamy klasę car i w naszej klasie car mamy public virtual przyspiesz metodę i tutaj mamy public speed i mamy accelerate i wtedy ten speed sobie zmieniamy, speed, powiedzmy accelerate, speed się tutaj zwiększa. Za każdym razem jak wywołamy to accelerate, speed zwiększa się, ona już się zwiększa pewną prędkość, możemy rozpoczynać proces zwiększania, to już jest nieistotne. Wiadomo, że ta implementacja w każdym konkretnym aplikacji będzie zupełnie inna, ale druga metoda będzie się nazywała public virtual decelerate albo na przykład zrobimy brake. I chodzi o to, że hamuj, czyli speed równa się zero na przykład, czyli hamujemy. No plus na przykład zróbmy, że speed plus równa się powiedzmy tam dziesięć. Przy każdym takim accelerate przyspieszamy o dziesięć kilometrów na godzinę, szybciej jedziemy, a przy brake hamujemy do zera. No i powiedzmy, że taka jest intencja tej naszej klasy. Mamy taką klasę. Użyliśmy tu słowa kluczowego virtual, co znaczy, że te metody są, można przeciążać, czyli można stworzyć swoje wersje tych metod accelerate i brake. No i teraz stworzymy sobie tutaj na przykład <clears throat> samochód. Chcemy sobie stworzyć teraz electric car. No i żeby nie tworzyć, ponieważ on te podstawowe części będzie robił tak jak każdy samochód, no to po prostu sobie dziedziczymy go z car. No i teraz mając tam virtual słowo, możemy sobie tu robić override i możemy sobie na przykład te accelerate metody nadpisywać i możemy sobie coś tworzyć. I teraz, gdybyśmy na przykład tutaj dali, rzucili jakiś wyjątek, throw not implemented, czyli nasz electric car może tylko przyspieszać, ale nigdy nie będzie hamował. No to już łamiemy zasadę Liskov, ponieważ mamy takie cztery reguły, które musi, musi spełniać nasza klasa dziedzicząca. Pierwsza reguła, że sygnatura metody musi być taka sama, czyli sygnatura to jest nazwa plus parametry i zwracany typ. Czyli jak chcemy stworzyć taką metodę, którą robimy override, przeciążamy, czyli jakby robimy nową wersję tej metody z dziedziczonej klasy, no to ta nasza metoda musi mieć taką samą tą sygnaturę. Druga rzecz, że wartość zwracana powinna być taka sama lub węższa. To węższa, tu parametry mogą być takie same lub szersze, wartość zwracana musi być taka sama lub węższa. To chodzi o to, że, że o, o, chodzi o dziedziczenie, że na przykład jeśli tu przyjmujemy parametr e, jakiś typ, to możemy w zwracanym typie zwrócić ten sam lub węższy, czyli jakiś, z którego on dziedziczy. Ale to no, jakby uprośmy sobie to na początek. Może zrobimy jeszcze jeden odcinek o Liskov, gdzie te, o tych regułach opowiemy. Na razie powiedzmy tak ogólnie. Metoda musi mieć takie same parametry, musi mieć taki sam typ jak ta metoda. Na początku uprośmy sobie to, żeby było łatwo myśleć. Po drugie, wyjątki rzucane przez tą metodę muszą być takie same jak wyjątki rzucane w tej metodzie i nie powinny być żadne inne dodatkowe wyjątki rzucane. Czyli samo, sama ta reguła już nam powoduje, czyli że ten break rzuca wyjątkiem, mimo że normalny break nie rzuca wyjątkiem. Po prostu nie zachowuje się w ten sam sposób, a to jest jakby ta czwarta zasada, że metoda, którą my nadpisujemy, tworzymy swoją własną wersję, powinna się zachować podobnie, tak samo do metody, powinna z zewnątrz wyglądać tak samo, jak działa, czyli wszystkie te aspekty powinny być takie same, czyli ona, rzucając tu wyjątek, kiedy chcemy zahamować, bo mówimy: nie, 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 my stworzymy selected car, my będziemy używać tylko sobie tego accelerate, on się zatrzymuje samoistnie, nie trzeba, nie ma, nie ma hamulca, on po prostu sam hamuje po jakimś czasie na przykład. Taki sobie wymyśliliśmy jakiś tam not brake, brake electric car, byśmy stworzyli klasę. No to to łamie te zasady. Po prostu jeśli dziedziczymy z car, powinniśmy sprawiać, że te wszystkie metody, jeśli chcemy stworzyć samochód, który się nie zatrzymuje, nie możemy go dziedziczyć z car, tylko musimy stworzyć albo jakiś interfejs, albo jakąś klasę abstrakcyjną, albo jakiś inny car, bardziej generalny, który zawiera tylko tą jedną metodę, którą będziemy dziedziczyć. Czyli musimy tutaj tą naszą abstrakcję przerobić wtedy. Także to są takie proste rzeczy i na przykład powiedzmy, że druga rzecz, którą musimy zrobić, jeśli my tu chcemy przyspieszać na przykład szybciej, czyli robimy, że tutaj nasz speed plus równa się dwadzieścia, no to to jest ok, ale na przykład nie możemy, że jak naciśniemy pedał przyspiesz, wywołamy polecenie, to on będzie nam zwalniał na przykład. Nagle się zrobi minus dwadzieścia, czyli to będzie jakby sprawienie, sprawimy to, że ten, ten nasz obiekt, ta nasza nowa klasa będzie się zachowała inaczej niż klasa, z której dziedziczymy. Jakby zmienimy jej funkcjonowanie. Ono będzie, ona nie będzie funkcjonowała tak samo, nie? Czyli będzie zachowywała się w sposób dziwny. I tego też powinniśmy unikać. I trzecia taka rzecz jest, że na przykład y, jeśli ta nasza klasa car na przykład miała jakiś konstruktor i który na początku przyjmował jakąś, powiedzmy, prędkość. Jak tworzyliśmy tą klasę, przyjmowaliśmy prędkość i można było ją ustawić tylko w momencie, kiedy się ją tworzyło, to nie powinniśmy w tej naszej klasie pochodnej, tu oczywiście musimy ten konstruktor też zdefiniować, jeśli chcemy tego używać. Ok, czyli sobie stworzyliśmy konstruktor analogiczny, ale nie powinniśmy tutaj dodawać metody, która w inny sposób niż w tej klasie pierwotnej zmienia tą speed. Czyli na przykład byśmy sobie, najlepszym przykładem by był speed limit, czyli mamy na przykład speed limit i mamy takie coś, że ten speed limit sobie ustawiamy. Ok, mamy speed limit i speed limit jest ustawiany tylko w konstruktorze, czyli tylko jak tworzymy samochód, możemy, jaki ma graniczną prędkość i nigdy w żaden sposób na zewnątrz tego samochodu już potem tego się nie zmienić, bo on są jakby wyprodukowany z pewnym limitem prędkości. I wtedy robimy tak, że sobie robimy speed limit tutaj i po prostu przekazujemy ten speed limit do, do też tworząc, ale nie możemy tutaj na przykład zrobić metody public void change limit i zrobić speed limit i w tej metodzie sobie to wykonujemy, czyli robimy e, speed limit i robimy nowy speed limit. Czyli nie możemy takiej metody dodać. Tutaj akurat mamy, na szczęście mamy samego geta, czyli w tej metodzie mieliśmy tak zrobione, że mamy tylko geta, on jest tylko dostępny wewnątrz i nie ma takiej możliwości, żebyśmy my go z zewnątrz ustawili. Czyli ten warunek Liskov Substitution Principle możemy jakby wymusić, czyli na przykład jak tworzymy sobie jakiś tam element, to dbamy o to, żeby i był on zmieniony tylko w takim miejscu, na przykład tylko przy konstruktorze przy tworzeniu. No powiedzmy, że tutaj byśmy mieli tam, no to też musimy pilnować, żeby nie stworzyć tutaj możliwości zmiany go w inny sposób, czyli musimy tak dbać o pewien styl tej klasy, z której dziedziczymy. I to są takie wytyczne właśnie, tu akurat nie ma takiej możliwości, byśmy tak zrobili, ale to są właśnie zasady, którymi musimy się kierować, kiedy tworzymy klasę pochodną, kiedy na przykład tworzymy electric car. No i to są takie elementy, na które powinniśmy zwrócić uwagę, tak zwany smell code, czyli taki podejrzany kod, byśmy powiedzieli, czyli jeśli na przykład widzimy, że mamy jakąś metodę override'owaną i ona zwraca jakiś wyjątek, taki not implemented, nie została zaimplementowana, to już znaczy, że prawdopodobnie złamaliśmy zasadę Liskov. To znaczy wzięliśmy sobie jakąś klasę car Ale nie chcemy wykorzystać całej klasy car, tylko jej fragment. I ponieważ my tego break musimy jakby, powiedzmy, byłaby to klasa abstrakcyjna i musielibyśmy ją override'ować, bo w, w przypadku car, kiedy to jest zwykła klasa, to nie, ale jakbyśmy mieli abstract tutaj zrobioną, czyli ta klasa by była abstrakcyjna, to w tym momencie, e, kiedy tworzymy electric car, nie możemy nie podać tego break. Skorzystaliśmy sobie z takiego electric car i tu mamy nie virtual, tylko mamy abstract, czyli hamowanie musimy zaimplementować sami, ale my mówimy sobie, ok, ale nam się nie chce, mówimy, to my sobie po prostu weźmiemy ten, ten tutaj abstrakcyjną klasę car, podoba nam się połowa funkcjonalności, ale tą drugą połowę to zostawimy, no może żeby nie rzucało wyjątków, zrobimy jeszcze gorzej, czyli zrobimy tam not used napiszemy, czyli napiszemy, no nie używamy, bo chcemy, nam tylko accelerate, wystarcza. Ale teraz istnieje taka możliwość, że ktoś kiedyś weźmie ten nasz electric car i wrzuci go do jakiegoś uniwersalnego mechanizmu, który został przystosowany do działania na carach i nagle w jakichś nieoczekiwanych sytuacjach, raz na przykład na sześć miesięcy, coś się dziwnego wykona w kodzie i zostanie ta metoda wykonana na elemencie electric car. Co więcej, jakby zakładając, że to hamuje samochód, a ten samochód nie hamuje, ponieważ my tego w ogóle nie używamy, bo sobie stworzyliśmy taki electric car, ale on tak naprawdę nie jest carem, ale ponieważ w carze już coś było, no to to wzięliśmy, bo połowę funkcjonalności nam pasowała, połowa nie, to olaliśmy. Czyli jak mamy jakąś niezaimplementowaną metodę, która jest override'owana, albo mamy tutaj rzucenie samym wyjątkiem i nic więcej, czyli not implemented, czyli niezaimplementowana w ogóle metoda. Jeśli mamy na przykład jakąś metodę, która coś zwraca i widzimy, powiedzmy, wyobraźmy sobie, że mielibyśmy metodę, która zwraca get, get speed i ona, że każdy samochód musi zwracać prędkość, no to może sobie taką zróbmy, czyli zrobilibyśmy sobie takie coś, że robimy public abstract int get speed i musimy w każdej klasie, którą tworzymy, podać speed. Jeśli zobaczymy coś takiego, mówimy, no tak, ale nasz mechanizm nie potrzebuje nigdzie tej speed. Dobra, no to my sobie robimy tak, że ok, to jakby tam coś tego użyło, to zwracamy po prostu zero, czyli na stałe, dobra, zwracaj zero, bo to i tak nie używamy tej metody, ale jakby coś chciał użyć, to zwracaj zero. Jak widzimy, że jakaś metoda jest niezaimplementowana, rzuca wyjątkiem, o, takie coś na przykład zobaczymy w metodzie, albo jest return zero, czyli nie zwracamy żadnej wartości, to od razu to nam wygląda podejrzanie. To już po tym widzimy, że to coś jest, że komuś się, ktoś wziął tylko połowę implementacji klasy, drugiej połowy nie potrzebuje i zostawia niezaimplementowaną z samym komentarzem, z błędem, albo zwraca jakąś domyślną wartość bez sensu, bo nie chce mu się tego implementować. Już powinniśmy na to zwrócić uwagę. Czasami faktycznie może powinien zwracać zero, ale musimy się temu przyjrzeć. To, to już nam powinno wzbudzać niepokój takie, takie niedoimplementowanie naszej klasy do końca. Czyli my wzięliśmy sobie coś z samochodu, ale nie do końca. Czyli nasza klasa pochodna Electric Car nie zachowuje się tak, jak każdy samochód powinien się zachowywać. Ona wyjęła kawałek samochodu, użyła sobie do swojego własnego celu, ten, bo tworzymy powiedzmy tu sobie na boku jakiś nowy mechanizm, ale tak naprawdę, bo byliśmy leniwi, nie chciało nam się, ale tak naprawdę powinniśmy teraz zrobić tak, że powinniśmy wejść, tą część, którą mamy związaną z accelerate i ze speed, ze speed na przykład z prędkością, bo te dwie części tylko używamy w tamtej klasie. Te dwa elementy powinniśmy wyciągnąć sobie do nowej, czyli takiego base car, bardzo podstawowego samochodu, który zawiera tylko to, co każdy samochód zawiera, i wtedy naszą klasę, no może tak zróbmy po prostu, że tutaj zrobimy sobie tak, że to zrobimy, że to jest base car, czyli nasza klasa dziedziczy z base car, to też będzie abstract. I do tej klasy base car przerzucimy sobie, weźmiemy sobie tylko speed do tej klasy i accelerate, czyli zakładamy, że te części w naszej base car będziemy mieli. Wtedy mamy, nasza klasa tutaj sobie dodaje rzeczy takie, czyli nasz car znowu dodaje tylko limit i obsługę speed limit i dodaje też metodę hamowania i pobierania prędkości, po, po prostu bieżącej, czyli na przykład to sobie tu dodaliśmy. Albo nawet możemy, skoro speed już przenieśliśmy w jedno miejsce, no to czyli wszystko to, co nam zależy, mm, przenosimy, albo powiedzmy, że te, te, te speed to też jest taka rzecz, której nie chcemy mieć tam, ponieważ tego będą tylko niektóre samochody zwracały wartość, z jaką prędkością, licznik prędkości mają tylko niektóre. No i wtedy mamy base car i w base car jest tylko speed i, i przyspieszanie. I wtedy nasz nowy samochód, który chcieliśmy sobie tu użyć, nie dziedziczymy go klasy car, tylko base car. I wtedy nie ma tego tutaj konstruktora ze speed limitem, tym się nie interesujemy. Mamy tylko, oczywiście tutaj poprawiamy, żeby był plus. Tego w ogóle nie ma, nie ma breaka, nie ma get speeda, nie ma tych metod, które tam, na których nam nie zależy. I wtedy widzimy, że ta hierarchia jest troszeczkę inna. Hierarchia jest taka, że mamy base car, z niego dziedziczy i car, z którego możemy dziedziczyć dalej różne samochody, które spełniają to, ale nasz electric car był troszeczkę inny, on z samego base już musiał wypłynąć i musiał to wziąć. Może sobie zróbmy jakiś, dodamy sobie może diagram, nazwiemy go, albo tutaj dodamy ogólnie w Solidzie, będziemy tu dodawać różne class diagram i po prostu dodamy sobie na class diagram, dodamy sobie te klasy i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Teraz widzimy, że po prostu nasze klasy obie dziedziczą z base car, czyli tutaj mamy abstrakcyjną klasę i tu mamy sekcyjną i to tej klasy nie możemy wprost użyć, bo to jest abstrakcyjna, czyli chcąc jej używać, musimy dopiero stworzyć nowe samochody, czyli tu sobie stworzymy jakieś tam, powiedzmy, to są samochody, które mogą hamować, które podają prędkość, a to jest tylko jakiś tam electric car, który tylko przyspieszamy, a on potem staje jakoś automatycznie. No jakby nie interesuje nas hamowanie, czy tam jakieś inne elementy. Także tutaj sobie tworzymy właśnie taki właśnie mechanizm. Widzimy, jak to dziedziczy, czyli musieliśmy ten electric car odłączyć od tej klasy car, bo wcześniej on dziedziczył z, z tego car. Musieliśmy tą część, którą chcemy tutaj użyć, a nie chcieliśmy niektórych innych metod użyć, to ją wyciągnąć do osobnej klasy i wtedy dziedziczyć w tej klasie to, a w tej klasie wziąć te funkcjonalności tutaj i dodać coś nowego. W ten sposób widzimy, że musimy się zastanowić, jeśli chcemy jakąś klasę stworzyć i częściowo coś z niej wyciąć, yy, używać, no to tak nie możemy. Musimy tą funkcjonalność wyjąć do ostatniej osobnej klasy i wtedy implementujemy tylko te metody, które spełniają dokładnie elementy tej klasy, czyli jakby ta na electric car jest base carem, ale on nie jest do końca tym carem naszym, który tu mieliśmy, ponieważ nasz ten electric car nie miał pewnych, nie, nie wykorzystywał pewnych funkcjonalności, więc musieliśmy sobie go wyjąć, tą wspólną funkcjonalność do wspólnej klasy i razem z niej dziedziczyć. Także w ten sposób staramy się, aby klasy typy pochodne, te, które dziedziczymy, żeby one w pełni zachowywały się tak samo, żeby dało się je włożyć w miejsce, gdzie mieliśmy base car, czyli jeśli stworzymy uniwersalny mechanizm base car, to nasze te pochodne klasy muszą do niego pasować. Nie może być tak, że czegoś tam sobie w nich nie dorobimy albo zignorujemy. Także dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania kropka com. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.